Historia Żydów opisana w Biblii, w Starym Testamencie jest frapująca, ale często też bardzo, bardzo tragiczna, okrutna, pełna zbrodni, pełna przelewu krwi i tak dalej. Szczególnie w tej fazie, kiedy królowie i za nimi cały naród, królowie żydowscy odeszli od tego, co Bóg im objawił w Biblii. Odeszli od słowa Boga, odeszli od Jego woli. Symbolem najgorszego takiego króla Izraela był Achab i jego żona Izabela. Śmierć tych ludzi opisana jest i ich potomków w drugiej księdze królewskiej, rozdział 9 i 10. Tam taki Żyd Jehu zostaje wyznaczony jako narzędzie Bożej sprawiedliwości, Bożej odpłaty. I choć on jest wysłany przez Boga, choć Bóg zapowiedział te różne rzeczy, to kiedy on widzi wypełnianie się tych rzeczy także jego ręką, to aż się sam dziwi. Zobaczcie werset 26. Zaiste, mówi, krew Nabota, czyli ofiary tego najgorszego króla Izraela i jego żony, i krew jego synów, którą widziałem wczoraj, mówi Pan, odpłacę ci na tym polu według słowa Pana. No, rzeczywiście Bóg to zapowiedział i on zobaczył, że to się stało i mówi wow! Potem umiera w taki sposób, w jaki zapowiedział Bóg, a trudno byłoby to, on nawet chciał inaczej zrobić, a stało się inaczej. On mówi wow, to jest spełnienie słowa pańskiego, które wypowiedział przez swego sługę Eliasza Tyszbitę tej treści. Na polu jezreelskim psy pożrą ciało Izabel. Później w 10 rozdziale, w 10 wersecie jest podobnie. Jaka z tego nauka dla nas? Bóg powiedział i stało się. Powiesz stare czasy. Tak, to nas bezpośrednio nie dotyczy, ale Bóg powiedział do mnie i do ciebie. Zapłatą za mój, zapłatą za twój grzech jest wieczna śmierć. Jeśli nie chcesz, żeby sprawiedliwość Boga cię dosięgnęła, możesz zawołać po łaskę. Ta łaska jest w Jezusie Chrystusie, który umarł już zamiast ciebie. To On może dać ci przebaczenie, ułaskawienie i miejsce w niebie.